Witam. Jak wrażenia po pierwszych targach nurkowych?
No jestem strasznie zadowolony. Z Wrocławia przyjechałem. Produkuję sprzęt oświetleniowy i obudowy do kamer dla nurków. Nie spodziewałem się tak dużej ilości odwiedzających. No, wczoraj od samego otwarcia już było bardzo dużo i dzisiaj przez cały dzień. Dzisiaj może ciut mniej, ale no, są bardzo konkretne w stosunku do targów Wiatr i Woda, na których wiele razy byłem. Tam było sporo ludzi, którzy nie nurkują i pytania no, były czasami śmieszne. No, w międzyczasie stali nurkowie, którzy chcieli się coś dowiedzieć, a ja tłumaczyłem jakieś podstawy oświetlenia komuś, kto tylko kajakiem pływa. I także to super pomysł, że te targi zostały zorganizowane. No i mam nadzieję, że w przyszłym roku będą również zorganizowane, no bo wszyscy wystawcy, z którymi rozmawiałem, byli bardzo zadowoleni.